Cześć wszystkim! Witajcie na naszym kanale, gdzie dziś przygotowaliśmy dla Was specjalne wideo poświęcone top dziesięć niesamowitym faktom o naszej planecie, czyli Ziemi. Zapnijcie pasy, bo czeka Was solidna dawka zaskakujących informacji, a jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie ten film swoim znajomym. Gotowi? Zaczynamy! Ziemia ma około cztery przecinek pięćdziesiąt cztery miliarda lat. Punkt wyjścia to wiek Ziemi. Wynosi on mniej więcej cztery przecinek pięćdziesiąt cztery miliarda lat. Ten imponujący przedział czasowy został ustalony dzięki datowaniu radiometrycznemu meteorytów oraz najstarszych znanych nam skał ziemskich. W momencie narodzin Ziemi, gdy formowała się z gazu i pyłu kosmicznego, panowały na niej ekstremalne warunki, częste kolizje z innymi ciałami niebieskimi w młodym układzie słonecznym, bardzo wysoka temperatura powodująca częściowe stopienie przyszłej skorupy i plastycznego płaszcza planety. W miarę jak Ziemia się ochładzała, cięższe pierwiastki opadały do wnętrza, tworząc jądro, a lżejsze przemieszczały się ku powierzchni, dając początek skorupie kontynentalnej i oceanicznej. Proces ten, zwany różnicowaniem, sprawił, że nasza planeta zyskała swoje zróżnicowane warstwy: jądro, płaszcz i skorupę. Ziemia nie jest idealną kulą. Wiele osób zakłada, że nasza planeta ma kształt idealnej kuli. Jednak w rzeczywistości Ziemia jest tak zwany geoidoelipsoidą, co oznacza, że jest lekko spłaszczona przy biegunach i wybrzuszona przy równiku. Głównym czynnikiem wpływającym na to spłaszczenie jest rotacja Ziemi wokół własnej osi. Promień równikowy wynosi około sześćset sześćdziesiąt osiem kilometrów, a biegunowy około sześćset pięćdziesiąt siedem kilometrów. Ta różnica, chociaż na skalę kosmiczną niewielka, w rzeczywistości jest dość istotna dla badań geofizycznych. Kształt Ziemi ma wpływ na pole grawitacyjne oraz na sposób, w jaki rozchodzi się energia w jej wnętrzu. Dzięki pomiarom satelitarnym wiemy, że spłaszczenie to jest bardzo subtelne, jednak istnieje i ma konsekwencje dla między innymi przepływów wód oceanicznych czy tras wędrówek powietrza w atmosferze. Atmosfera Ziemi, cieniutka warstwa życia. Kolejnym elementem, który wyróżnia Ziemię w Układzie Słonecznym, jest atmosfera. Składa się ona głównie z azotu siedemdziesiąt osiem procent i tlenu dwadzieścia jeden procent, a pozostały jeden procent przypada na inne gazy, takie jak dwutlenek węgla, argon czy neon. Mimo że mówimy o niej w kategoriach powietrza, w skali planety jest to cieniutka powłoka, chroniąca nas przed wieloma niebezpieczeństwami. Działa jak tarcza przed promieniowaniem U V i cząstkami kosmicznymi, które bez niej byłyby zabójcze dla organizmów żywych. Utrzymuje komfortową temperaturę, zatrzymując ciepło. Efekt cieplarniany w naturalnych granicach jest korzystny.
Zawiera tlen kluczowy dla naszego oddychania i dwutlenek węgla niezbędny roślinom do fotosyntezy. Bez atmosfery życie na naszej planecie nie mogłoby się rozwinąć, a Ziemia przypominałaby suchą i wrogą pustynię, podobną do powierzchni Marsa czy Księżyca. Woda pokrywa niemal siedemdziesiąt procent powierzchni Ziemi. Często mówimy o Ziemi to błękitna planeta, bo aż około siedemdziesiąt procent jej powierzchni zajmują oceany, morza i inne zbiorniki wodne. Woda jest tutaj kluczowa. Zasoby słonej wody. Około dziewięćdziesiąt siedem procent całej wody na Ziemi to woda słona. Słodka woda. Pozostałe trzy procent stanowi woda słodka. W jeziorach, rzekach, lodowcach i pod ziemią. Obieg wody dzięki parowaniu i opadom dochodzi do ciągłej cyrkulacji, co pozwala na zasilanie ekosystemów w wodę pitną. Oceany odgrywają również wielką rolę w regulacji klimatu, pochłaniając i oddając ciepło, magazynując dwutlenek węgla i wpływając na prądy morskie, jak Golfstrom czy prąd, prąd północno-pacyficzny. Choć wciąż odkrywamy ich mroczne głębiny, istnieje duża szansa, że w oceanach kryją się jeszcze niezbadane formy życia, czekające na nasz kolejny krok eksploracji. Budowa tektoniczna, Ziemia na ruchomych płytach. Pod skorupą Ziemi kryje się aktywny świat. Litosfera jest podzielona na kilka płyt tektonicznych, między innymi płyta pacyficzna, płyta euroazjatycka, płyta afrykańska czy płyta południowoamerykańska. Te płyty unoszą się na plastycznej warstwie płaszcza, poruszając się z prędkością kilku centymetrów rocznie. Kolizje płyt powodują wypiętrzanie łańcuchów górskich, na przykład Himalajów. Rozbieżność płyt skutkuje powstawaniem nowych obszarów dna oceanicznego, grzbiety oceaniczne. Aktywność tektoniczna prowadzi do trzęsień ziemi i wybuchów wulkanów, szczególnie w tak zwanym Pacyficznym pierścieniu ognia. Tektonika płyt to podstawa procesów geologicznych, wpływa na kształt kontynentów, tworzenie się oceanów, a nawet na ewolucję organizmów, które muszą dostosowywać się do ruchu mas lądowych w geologicznej skali czasu. Pole magnetyczne Ziemi, niewidzialna tarcza. Nasza planeta posiada ziemskie pole magnetyczne, powstające w zewnętrznym ciekłym jądrze Ziemi, które składa się głównie z żelaza i niklu. To pole magnetyczne chroni nas przed szkodliwym wiatrem słonecznym i promieniowaniem kosmicznym. Kształtuje magnetosferę, która rozciąga się na tysiące kilometrów od powierzchni. Odpowiada za niesamowite zorze polarne, widoczne w okolicach biegunów. Bez tego pola Ziemia byłaby wystawiona na nieustanne bombardowanie cząstkami wysokoenergetycznymi, co najpewniej uniemożliwiłoby rozwój większości form życia w obecnej formie. Dodatkowo pole magnetyczne ulega w ciągu milionów lat przebiegunowaniu, co jest nadal obiektem intensywnych badań naukowych.
Ziemia. Jedyne miejsce, gdzie istnieje życie, przynajmniej na razie. Choć badamy Marsa, Europa, Księżyc Jowisza czy inne egzoplanety w poszukiwaniu śladów życia, do tej pory Ziemia jest jedynym pewnym siedliskiem życia, jakie znamy. Znajdujemy się w ekosferze, tak zwanej strefie zamieszkiwalnej, w odpowiedniej odległości od Słońca, co zapewnia umiarkowany zakres temperatur. Mamy dostęp do wody w stanie ciekłym, niezbędnej do funkcjonowania wszystkich znanych form życia. Atmosfera z odpowiednim stężeniem tlenu i ochroną przed promieniowaniem U V. Pole magnetyczne i procesy tektoniczne, stabilizujące warunki do rozwoju i ewolucji organizmu. Różnorodność ekosystemów Ziemi, od gorących pustyń, przez tropikalne lasy deszczowe, aż po lodowe krainy Arktyki czy Antarktydy, wskazuje, jak niezwykły jest proces adaptacji i ewolucji życia. Rotacja i rewolucja. Ziemi Ziemia wykonuje dwa podstawowe ruchy. Rotuje wokół własnej osi oraz obiega Słońce. Pierwszy ruch trwa około dwadzieścia cztery godziny i odpowiada za nasz cykl dnia i nocy. Drugi, obieg wokół Słońca, zajmuje około trzysta sześćdziesiąt dwudziestego piątego dnia, czego efektem jest rok kalendarzowy. Właśnie ta dodatkowa ćwiartka powoduje konieczność wprowadzania roku przestępnego co cztery lata. Oś Ziemi jest pochylona o około dwadzieścia trzy stopnie względem płaszczyzny orbity wokół Słońca. To nachylenie sprawia, że występują pory roku. Latem dany półkula jest bardziej oświetlona przez Słońce, zimą mniej. Najdłuższy i najkrótszy dzień w roku przypadają na przesilenia, letnie i zimowe. Natomiast równonoce, wiosenna i jesienna, charakteryzują się prawie równą długością dnia i nocy na całej kuli ziemskiej. Ten z pozoru prosty mechanizm ma fundamentalne znaczenie dla funkcjonowania ekosystemu. Rośliny i zwierzęta dostosowują się do zmiany pór roku, migrują, zapadają w stan hibernacji lub kwitną. Ekstremalne temperatury na Ziemi. Ziemia oferuje skrajne warunki w różnych miejscach globu. Najniższe zarejestrowane temperatury sięgają poniżej osiemdziesięciu stopni w Antarktydzie, podczas gdy najwyższe w rejonie Doliny Śmierci w Kalifornii czy w Dalol w Etiopii przekraczają pięćdziesiąt stopni. Czynniki wpływające na tak duże różnice temperatur to szerokość geograficzna. Okolice równika są dużo cieplejsze od obszarów przybiegunowych. Wysokość nad poziomem morza. Im wyżej, tym chłodniej, co widać po szczytach Himalajów czy Andów. Odległość od mórz i oceanów. Obszary kontynentalne potrafią się silniej nagrzewać i szybciej wychładzać. Prądy morskie i cyrkulacja powietrza.
Na przykład Golfstrom potrafi mocno łagodzić klimat w rejonach północno-zachodniej Europy. Ekstremalne warunki temperaturowe pokazują zdolność człowieka i zwierząt do przystosowania. Mieszkańcy Syberii czy pustyń Bliskiego Wschodu wykształcili unikalne sposoby budowy domów i tradycje kulinarne, by przetrwać w surowym klimacie. Ziemia ciągle się zmienia. Nasza odpowiedzialność ostatnim, lecz niezwykle ważnym faktem jest to, że Ziemia podlega ciągłym zmianom. Część z nich ma charakter naturalny. Wahania aktywności słonecznej, dryf kontynentów, cykle Milankowicia, ale coraz większy wpływ ma działalność człowieka. Zmiana klimatu. Skutki globalnego ocieplenia są zauważalne. Od topnienia lodowców przez ekstremalne zjawiska pogodowe, aż po podnoszenie się poziomu oceanów. Wylesianie i zanieczyszczenie. Przez wycinkę lasów, na przykład w Amazonii, tracimy ważny filtr C O dwa oraz niszczymy siedliska niezliczonych gatunków roślin i zwierząt. Zarządzanie zasobami. Woda, gleby, surowce energetyczne. To wszystko wymaga zrównoważonego podejścia, by uniknąć wyjałowienia planety dla przyszłych pokoleń. Przyszłość naszej planety spoczywa w naszych rękach. Dzięki rozsądnej polityce energetycznej, świadomemu podejściu do codziennej konsumpcji i większej wrażliwości ekologicznej możemy zachować urok i bogactwo naturalne Ziemi dla kolejnych generacji. Poznaliście właśnie dziesięć fascynujących faktów o Ziemi. Od jej wieku, przez kształt, strukturę, ruchy tektoniczne, aż po rolę atmosfery i wody. Nasza planeta to wielka, nieprzerwanie ewoluująca układanka, w której każdy element odgrywa ważną rolę. Starożytna i dynamiczna, cztery przecinek pięćdziesiąt cztery miliarda lat historii. Niezwykły kształt, nieidealna kula z wybrzuszeniem w okolicach równika. Życiodajna atmosfera chroni, ogrzewa i karmi ziem-, ziemskie ekosystemy. Bezmiar wody, siedemdziesiąt procent powierzchni, wypełnione oceanami, morzami, jeziorami i rzekami. Ruchome płyty. Tektonika odpowiada za góry, trzęsienia ziemi i wulkany. Pole magnetyczne. Niewidzialny obrońca przed promieniowaniem kosmicznym. Unikatowość życia. Jedyna znana nam oaza biologiczna w kosmosie. Zmienne pory roku. Efekty rotacji i nachylenia osi. Ekstremalne temperatury. Od siarczystych mrozów po najgorętsze pustynie. Ciągła transformacja. Naturalna i wywołana działaniami człowieka. Pamiętajcie, że nasza wiedza o Ziemi stale się poszerza.
Każdy nowy rok przynosi kolejne odkrycia geologiczne, biologiczne i klimatyczne, pokazując nam, jak skomplikowanym i wrażliwym organizmem jest planeta, którą nazywamy domem. Jeśli dotarliście aż do tego momentu, dziękuję Wam za poświęcony czas i zapraszam do dalszego odkrywania świata wspólnie z nami. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film się Wam spodobał. Subskrybujcie kanał, by nie przegapić naszych kolejnych materiałów i udostępnijcie to wideo swoim znajomym. Może i oni będą chcieli dowiedzieć się czegoś ciekawego o naszej błękitnej planecie. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, który fakt zrobił na Was największe wrażenie. A może macie jeszcze inne ciekawe informacje o Ziemi, o których nie wspomnieliśmy. Wasze opinie i spostrzeżenia zawsze są dla nas inspirujące i motywują do przygotowywania kolejnych, jeszcze bardziej wciągających materiałów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.